4.09.2021. Bednożka Wielka SP/BZ-018 w programie SOTA. Aktywacja na 2 metrach tylko, wysokość 1144 metry, 17 QSO. I tak, tu rozłożone mam radio, te co zawsze, czyli pierwszy raz mi się udało rozładować akumulator, ale nie miałem go naładowanego na maksa i to dlatego myślę. No, musiałem zejść na 5 W później już z 50, bo mi się radio włączyło, ale dwie górki zrobiłem i dość sporo wołałem tam z każdej po pół godziny co najmniej, jak nie więcej nawet, i trochę tam konwersacji prowadziłem. Także było możliwość, że się rozładuje. No ten akumulator też już nie jest nowy, już tam może i nie wiem, może z kilkadziesiąt aktywacji na pewno zrobił zimą i tak dalej. Tu jesteśmy na szczycie. Tu byłem rozłożony obok krzyża. Ktoś tu był, to kojarzy to. Tomek się bawi na schodach. Fajnie tu widać Małą Fatrę. Rozsutec, Wielki Rozsutec to jest. Mały, mały nie widać tak, ale jest tam przed nim. Są ten. To jest chyba, to będzie chyba Wielki Krywań. Też na Małej Fatrze. Tam jeszcze taki fajny szczyt jest. Tu o. Ten. To będzie chyba Chocz. Wielki Chocz też na Słowacji. To już wszystko. Fajne górki. A na tym, jak to jeszcze się nazywa, co mówiłem przed chwilą. Na Małej Fatrze byliśmy już tam na tym i na Krywaniach. O, Tomek.
Ale lubi kopać, lubi.
Lubi kopać. No, Tomka zagadują tutaj, zagaduwa dla Tomka. Nie? No. Jeszcze przejdziemy panoramę, pokażemy. O, Bednożkę widać, tutaj byliśmy na tej Bednożce. Teraz ujęcie z, przepraszam, Bednożka, Praszywkę. Bednożki na Praszywkę, a byliśmy wcześniej na Praszywce. O, tu dokładnie, tu byliśmy. O, tu. No. Jeszcze rzut oka na szczyt. Już jest godzina 16:41. Trzeba się zbierać, bo do rana trochę, czy do rana, do zachodu słońca już niewiele. Tomek ma fajną zabawę z butelką. Tomek, pomachaj, zrób pa, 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 pa. Tomek, pa, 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 pa. Tomek, zrób pa, pa, pa. Tomek, zrób pa, pa, pa. Tomek się bawi butelką, nie zrobi pa, pa, pa. Tomek, patrz. Tomek, tata macha, patrz.
Tak, popatrz tutaj, jak ładnie kopie.
Tomek, zobacz, patrz. Tomuś, pa, pa, pa. On chciał machać, mama. Pa, pa, pa. Tomek. Halo, Tomuś.
Ja, i teraz spadnie, dobra, to tata pomacha. O. Ale mama też pomacha, nie? Bez Tomka.